Hej, siemanko, w dzisiejszym odcinku sprawdzimy, o co dokładnie chodzi z tym Minecraft Dungeons na Steam. Zapraszam! W związku z tym, że dopiero co wydano Minecraft Dungeons na platformę Steam, czyli dwudziestego drugiego września, dosłownie kilka dni temu, i ta sytuacja spowodowała szereg pytań odnośnie transferu postaci, achievementów oraz konta Microsoft, bo oczywiście gramy już ponad rok w tą grę, no i w sumie tak trochę jesteśmy zdziwieni tą sytuacją, co z naszymi postaciami, co z naszym progresem. Chcielibyśmy pograć ze znajomymi ze Steam, mając konto Microsofta, no robi się tutaj małe nieporozumienie. Ale też twórcy przygotowali kilka odpowiedzi na te nasze pytania, także ja sobie to wszystko przetłumaczyłem specjalnie dla was i w dzisiejszym odcinku sobie to omówimy, także lecimy. Pierwsze pytanie, czyli jak założyć Steam. Tutaj też macie odpowiedź. Aby utworzyć własne konto Steam, odwiedź stronę rejestracji. Tutaj wszystko się dzieje na stronie internetowej. To banalne pytanie, tutaj nie mam co za bardzo omawiać. Przejdźmy sobie dalej. Jeżeli mam już to na P C, czyli obecnie macie już konto i grę na komputerze, czy to jest to samo, czy będziecie musieli dokupić Minecraft Dungeons na Steam? No i niestety jest tutaj zła wiadomość. Chociaż Minecraft Dungeons to ta sama gra i jeśli chcesz grać przez Steam, musisz ponownie kupić grę na stronie sklepu Steam. Znaczy tutaj rozumiem oczywiście twórców, dlatego też jest Epic Store, konkurencja dla Steama, doskonale wiemy, o co chodzi, tak? Wszystko, wszystko chodzi o pieniądze. To jest kolejna platforma, której wita Minecraft Dungeons, no i cóż, twórcy jeszcze więcej sobie zarobią. Widocznie trochę kaski im brakuje. Jeśli posiadam już D L C na innej platformie, czy zostanie ono przeniesione do wersji Steam? I tutaj znów zła wiadomość, niestety nie. D L C należy zakupić osobno dla każdej wersji i nie zostanie przeniesione na inną platformę. Oj, ciężko, ciężko z tym Steamem, powiem wam w sumie. Ale też fajnie, że zrobili takiego posta, bo też się zastanawiałem, jak to wszystko ma wyglądać. Jak będą działać osiągnięcia, jeżeli posiadam już grę. Jeśli posiadasz już lub grałeś w Minecraft Dungeons, zdobyte wcześniej z osiągnięcia mogą automatycznie pojawić się na Steamie? Jeśli chcesz tego uniknąć i rozpocząć polowanie na osiągnięcia od zera, musisz najpierw usunąć stare dane zapisu z komputera. Aha, okej, czyli jest szansa, że właśnie te wszystkie nasze achievementy Steam jakby zaczerpnie z naszego komputerka i dzięki temu będziemy po prostu mieli achievementy na naszej aktualnej postaci, na naszej nowej postaci na platformie Steam. Czy muszę być online, żeby zagrać? Tak, musimy być online, aby grać w Minecraft Dungeons na Steam. Gra offline nie jest obecnie obsługiwana. Oj, powiem wam, że to jest naprawdę kiepsko. To jest naprawdę kiepsko, no bo też zauważcie, że nie zawsze chcemy się łączyć z internetem. Czasami warto pograć sobie offline, nie ma wtedy lagów, nic tak naprawdę nie ma ingerencji, żadnej takiego opóźnienia, tak zwanego input laga czy, czy czegokolwiek. Ale to mnie martwi trochę.
Dlaczego nie można offline sobie pograć? Dajcie znać w komentarzu, czy gracie zawsze na trybie online, czy na offline, bo też jestem w sumie ciekaw, a to mnie martwi, bo ja bardzo często właśnie, jeżeli sobie gram tak w zaciszu domowym, to gram właśnie na offline. No ciekawe, ciekawe. Czy nadal mogę używać tak zwanego Unified Launcher, czyli tego launchera minecraftowego? I tutaj odpowiedź, że wersja Steam ma własny program uruchamiający, który jest odrębny od Unified Launcher. Jeśli kupiłeś Minecraft Dungeons przez Steam, uruchomisz grę ze swojej biblioteki Steam i tam zagrasz. Jeśli obecnie korzystasz z ujednoliconego programu uruchamiającego, nie musisz ponownie kupować gry i możesz nadal korzystać z ujednoliconego programu uruchamiającego. No tutaj też trochę twórcy zamotali. Teoretycznie z tego co ja rozumiem chodzi o to, że jeżeli posiadacie już grę na ujednoliconym launcherze, grajcie sobie już na tym launcherze. Jeżeli nie macie tego, to wtedy uruchamiacie to przez Steama i tyle. Czy warsztat Steam jest obsługiwany? No i tak, tu wszystkie mody byśmy mieli od ręki, bez żadnego kombinowania. Naprawdę bardzo ważne pytanie, bo właśnie Steam słynie ze swojego warsztatu, tam gdzie y, gracze, użytkownicy wrzucają swoją twórczość, my możemy się wtedy tym dzielić, pobierać, y, wystawiać oceny, ale niestety kolejna zła wiadomość. Minecraft Dungeons nie uczestniczy w warsztacie Steam. Smutno, smutno, no naprawdę. Wszystkie te wiadomości są negatywne. Co jest grane w ogóle? Czekajcie, może przejdziemy sobie dalej. Może coś jeszcze fajnego, może coś pozytywnego twórcy nam tutaj chcą odpowiedzieć. Czy mogę używać mojego kontrolera Steam? W chwili wydania obsługiwane są tylko klawiatura plus mysz lub kontroler Xbox One. <laughs> Ej, znowu zła wiadomość. Okej. Gdzie mam się udać, jeśli potrzebuję zwrotu pieniędzy lub pomocy technicznej? Zwroty środków, rozwiązywanie problemów i pomoc techniczna dla Minecraft Dungeons na Steam będą obsługiwane przez pomoc techniczną Steam. Możesz kontaktować się z nimi tutaj, aby uzyskać pomoc, czyli też na głównej stronie Minecraft Dungeons. Chodzi o link, który jest zawarty właśnie w hiperłączu, ale raczej jeżeli macie problem z grą na Steamie, to musicie się komunikować ze Steamem niestety. Czy istnieje gra międzyplatformowa? Tak, w końcu mamy potwierdzenie. Włączono grę międzyplatformową, dzięki czemu możesz współpracować ze znajomymi na konsolach i na P C-cie. Czyli jednak da się, czyli jednak da się. A co z zapisami międzyplatformowymi? Chodzi o save'y oczywiście. Minecraft Dungeons wykorzystuje zapisywanie w chmurze. Więcej informacji na ten temat znajdziesz w naszym F A Q dotyczącym zapisywania w chmurze i tworzenia kopii zapasowych bohaterów. E, Okej, ale wydawało mi się, że żeby mieć właśnie tą kopię zapasową i zapisywanie w chmurze, e, musimy mieć konto Microsofta, bo to na koncie Microsofta się tam wszystko to e, jakby zapisuje, albo też Mojanga, tak? Teoretycznie powinno się dać zalogować na wasze konto, które macie w chmurze, ale szczerze mówiąc nie mam jak tego sprawdzić. Wydaje mi się, że jeżeli kupimy sobie drugą grę na Steamie, jeżeli użyjemy tych samych danych logowania co na konto Microsoft, gdzie jest nasza zuploadowana postać, nasi, nasi bohaterowie, to teoretycznie powinniśmy móc zaczerpnąć i pobrać sobie te postacie, ale niestety nie mam takiej wersji steamowskiej, ale jeżeli ty, drogi widzu, masz, koniecznie daj znać w komentarzu, bo sam jestem ciekaw. I uwaga, ostatnie pytanie na naszej liście i w sumie bardzo ważne. Czy potrzebuję konta Microsoft? Tak, nadal używasz konta Microsoft, aby grać w Dungeons na Steam. Jeśli chcesz go utworzyć, odwiedź stronę rejestracji firmy Microsoft. Twój login Microsoft powinien być potrzebny tylko przy pierwszym uruchomieniu gry. I to jest właśnie potwierdzenie mojej tezy sprzed y, ostatniego pytania i odpowiedzi. Tak jest, nadal potrzebujemy konta Microsoft, więc y, możecie być spokojni, że jeżeli kupicie kolejny raz Minecraft Dungeons w wersji Steamowej, to możecie sobie zapożyczyć cały zapis y, gry. Nieważne, czy macie Xboxa, czy PlayStation, ważne, że zalogujecie się do Minecraft Dungeons na Steamie poprzez właśnie wasze dane logowania wprost z konta Microsoft. Trochę to jest zagmatwane, ale jeżeli macie więcej pytań, koniecznie piszcie w komentarzu, postaram się wam tutaj odpowiedzieć najbardziej profesjonalnie, jak tylko potrafię. Mam nadzieję, że tutaj się rozpęta mała dyskusja na ten temat i dajcie znać, czy kupujecie na Steam, czy w sumie to jest dla was taka zbędna informacja. Ja wam dziękuję za oglądanie, za uwagę. Na razie, siemanko i cześć!